Właśnie dotarłem na stanowisko. Ogólnie osiem lat mnie tu już nie było na tej wodzie. A co się wydarzy, pokażę Wam w filmie. Zapraszam. Jak już widzieliście, znajduję się na akwenie Dębowa. Po ośmiu latach wróciłem, można powiedzieć, na stare śmieci. W przeszłości troszkę więcej tutaj łowiłem. Ostatnio inne wody, inny rodzaj wód. Teraz właśnie postanowiłem sobie wrócić tutaj, zakończyć może nawet i sezon, bo już mamy listopad. Jestem na, na takiej miejscówce, na której jeszcze nigdy nie byłem. Już zdążyłem zlokalizować sobie fajne miejsce. Wywiozłem już też zestawy, ponieważ już nie chciałem nagrywać z pontonu i tak dalej. Zaraz się robi ciemno. szesnasta trzydzieści, już słońce zachodzi, mamy listopad, więc trzeba szybko działać. Przede mną cztery noce. Mam nadzieję, że coś fajnego tutaj wyjedzie. Aczkolwiek wiem, że ostatnie dni były ciężkie, ponieważ tutaj były zawody i y, bardzo mało ekip połowiło. Y, ekipa, która wygrała, miała też tylko y, dwa karpie, więc no może być ciężko, zobaczymy. Warunki mogą, y, teraz mają się trochę polepszyć, ciśnienie trochę spadnie, ma trochę popadać deszczyk i tak dalej, więc jestem pełnej nadziei, że coś, coś fajnego połowię. Może krótko tutaj do położenia zestawów. Na odległości około dziewięćdziesięciu metrów znalazłem sobie fajną góreczkę, która wychodzi nawet do trzech metrów. Z boku około sześć, pięć i pół. I tak szeroko obsypałem dzisiaj.
Na szybkiego można powiedzieć. Jeden zestaw na pega, drugi zestaw na naszą nową kulkę. Ja tutaj jeszcze ogarnię obozowisko, bo tu jeszcze muszę parę rzeczy porozbijać i tak dalej. I widzimy się już może y, przy pierwszej rybie. Po pierwszej nocy taki oto piękny karpik mnie odwiedził. Łapa. Już cię mam. Niecałe czternaście kilo. Pobudka o trzeciej w nocy. W gęstej mgle musiałem po niego płynąć. Ale wszystko poszło dobrze. Puszczamy tego pięknego karpika. I można powiedzieć, teraz zasiadka się dopiero zaczyna. Przede mną jeszcze trzy nocki. I liczę na kolejne ładne karpie. Dopiero też zaczęła się druga noc zasiadki. I na macie zameldował się taki mniejszy troszkę karpik. Podejrzewam, że jakieś siedem osiem kilo.
Każda rybka mi cieszy. Nie wiem, co to za szrama taka tutaj jest, bo to na pewno już nie jest od tarła. Z drugiej strony to trochę lepiej wygląda. Proszę. O. No witam. Właśnie jestem już po drugiej nocce. W worku mam karpika. To już jest trzeci zasiadki. Tej nocy miałem dwa brania. Ten jeden w nocy to go szybko nagrałem, bo nie chciałem przytrzymywać w worku. Teraz o szóstej rano miałem branie kolejne. Taki karp czternaście kilo, dlatego go wrzuciłem do worka. Zaraz wam go pokażę. Jak na razie jedna wędka tylko u mnie gra, ta lewa, która jest z dala od tej górki. I teraz właśnie myślę, co zrobić z tą prawą wędką, która można powiedzieć jest bezpośrednio przy spadzie. Prawdopodobnie przewiozę ją na inne miejsce lub postawię z drugiej strony góreczki. Ale to jeszcze zdecyduję, muszę napłynąć jeszcze raz sondą i sprawdzić, co tam się dzieje. Spuszczę kamerę, sprawdzę, czy kulki są wyjedzone z wszystkich stron tej górki i wtedy zdecyduję, co robić. A teraz pokażę wam tego karpika. Trzeci karp zasiadki, czternaście kilo. Silny wojownik, naprawdę. Jesienią te ryby to mają powera. Taki oko długi wojownik.
Ładny karpik. Dwie nocki mi jeszcze zostały. Tak jak wspomniałem, tą jedną wędkę jeszcze prawdopodobnie przewiozę w całkiem inne miejsce, ponieważ no, przyjechałem tutaj jeszcze po takiego dużego big fisha. Fajnie by było złowić taką jesienną mamę. No ale jest na razie też fajnie. Ryby współpracują, to się liczy. Dobra, wypuszczamy cię, kolego. Jak już widzieliście, ryby z Dębowej ładnie współpracują tej jesieni. Dwie doby, trzy karpie na macie, więc wynik jest no, jak najbardziej pozytywny. Yy, pokażę Wam tylko w skrócie, ponieważ nie będę się tutaj rozgadywał za bardzo, czym nęcę. A przede wszystkim jest to kulka P E G. Yy, użyłam tutaj trzy rozmiary, od szesnaście przez dwadzieścia, dwadzieścia do dwadzieścia cztery. Taka mieszanka. Do, do tego dodaję kulki rakowe dwadzieścia cztery milimetry i żeby nie było za nudno na łowisku, owocowe kulki Fruit Ace. Też w różnych rozmiarach. Jest to kulka szybko pracująca w zimnej wodzie, węglowodanowa, można powiedzieć, taki miks węglowodanowy, który w zimnej wodzie no szybciej pracuje niż te rybne, aczkolwiek te rybne kulki przyciągają te większe karpie. Dlatego też jesienią preferuję łowić na rybne kulki. Czy to jest P E G, czy to jest rak, czy to jest G L M. Myślę, że to jest lepszy wybór niż takie węglowodanowe kulki, które się bardzo fajnie sprawdzają wiosną i latem. Całość sobie zalewam glagiem. W tym przypadku to jest P E G siedemdziesiąt dwa.
A co już stosuję od dwóch lat i mi daje naprawdę fajne ryby i, i po prostu no nigdy mnie chyba nie zawiodło, to jest po prostu ciasto. Ciasto z kulek. Odrywam takie kawałki, większe niż kulka, no naprawdę już takie duże, spore kawałki. Nie robię takie malutkie. I powiedzmy taki pół kilo, kilogram ciasta wrzucam na zestaw dookoła. Yy, możecie sobie takie coś sprawdzić, rzucić do wody, nawet do zimnej wody. Ciasto od razu pracuje. Uwalnia wszystkie swoje aromaty, wszystkie te aminokwasy, te oleje od razu wychodzą do góry. Kulka potrzebuje trochę rozpędu w takiej zimnej wodzie, więc yy, no, jeśli mamy mało czasu, dobę, nockę, warto stosować y, takie ciasto właśnie. Nie musi być to koniecznie ten smak, który y, łowimy, ponieważ ja na przykład tutaj mam pomieszane, tutaj mam pega, tam jeszcze mam troszkę G L M-a i tak po prostu, żeby tylko zwabić, zrobić zamieszanie pod wodą. Tak jak już wcześniej mówiłem, jak przyjechałem, wysypałem około dwa kilo kulek, do tego kilogram ciasta. No i to się od razu sprawdziło. Po każdej rybie już nie dosypywałem takiej ilości, tylko można powiedzieć trzy cztery garście dosypywałem szeroko. No i widać, ta ryba tam po prostu żeruje i szuka te kulki. Nie chcę ją przekarmić, więc y, sypię delikatnie. No i efekty są. Jeszcze dwie nocki przede mną. No i kurde, liczę na tego konia wymarzonego z Dębowej. Przede mną ostatnia nocka, a można powiedzieć już się zaczęła. Dopiero dziewiętnasta, ale już jest totalna ciemność. Taki piękny karp. I kolejny raz z lewej wędki. Jednak to miejsce ma coś w sobie. Ta prawa wędka w ogóle nie gra. Ale już nie będę eksperymentował. Już, już tak zostawię do rana. Do rana jeszcze sporo czasu, więc może jeszcze coś zagra fajnego. Może podwójna taka waga jak tutaj. Nie wiem, myślę jakieś trzynaście czternaście kilo. Tak jak te ostatnie. Zobaczymy.
Zasiadka dobiegła już końca. Ja właśnie wracam. Gęsta mgła na wodzie. Co powiedzieć co do zasiadki? No ogólnie pozytywnie. Cztery nocki, cztery karpie. Wszystkie takie powyżej, nie, jeden był poniżej dziesięć kilo. A tak trzy karpie około w granicach czternastu kilo. Tak jak wiadomo, każdy liczy na więcej. Ale i naprawdę fajna zasiadka, udało się wszystko. Człowiek odpoczął. I czas teraz wracać do pracy, do rodziny. Już w tym roku już chyba tutaj nie wrócę, ale w przyszłym prawdopodobnie, można powiedzieć, spodobało mi się ponownie tutaj na Dębowej. I myślę, że raz w roku tutaj będę siadał, ale chyba tak właśnie też z jesieni. Więc trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.